Hej, witajcie w tym przepięknym dniu. Dzisiaj jest naprawdę super pogoda, chociaż ostatnio, wiecie, było dużo, dużo deszczu, ale dzisiaj naprawdę świeci słońce od samego rana, jest naprawdę super. No i czuć już tą wiosnę w powietrzu. Zresztą pokazywałam Wam ostatnio, że już wracają żonkile, ale nie tylko, bo już bazie są już od dawna. Czekajcie, muszę mu rzucić patyka. Bo się nie może doczekać ten łobuziak. O, aż. Mówię, bazie są już od dawna. Dzisiaj widziałam stokrotki. Pączki się robią na drzewach, więc lada chwila i wyrosną. Wiecie, listki się pojawią. Tak więc no, czuć już wiosnę, już się zbliża wielkimi krokami. Wiadomo, jeszcze nie jest tak bardzo gorąco, są różne dni, ale jest coraz lepiej i coraz bliżej, więc cieszmy się z tego. Tak więc no, dajcie znać, czy u Was też taka piękna pogoda, czy jest gorsza. Czy też u Was spadło w ostatnim czasie tak mnóstwo deszczu, jest tak mokro jak tutaj. Na szczęście tutaj koło mnie jest fajnie, bo ta woda wsiąka fajnie i nie mam żadnych kałuży ani niczego takiego, ale tutaj blisko sąsiadów już nie jest tak fajnie. Wody jest tak dużo, jakby mieli po prostu no, jakieś stawy koło domu. No i ja oczywiście do Was przychodzę z zapowiedzią nowej sprawy, która oczywiście ukaże się w sobotę o godzinie 16 na kanale. Będzie to zagadkowa historia i na pierwszy rzut oka może wydawać się prosta do rozwiązania. Wydaje się wszystko jasne, co się mogło wydarzyć, ale tak po dłuższym przyjrzeniu się jej, po poznaniu wszystkich szczegółów, no już nie jest to wszystko takie oczywiste. Więc zapraszam Was serdecznie na sobotę. Będzie to inny odcinek niż ostatnio, ale wiecie, musi być tak, żeby nie było co tydzień to samo. Więc czekajcie, czekajcie. Ja się muszę z moim łobuzem bawić. Czeka cały czas. <clears throat> Nie daje spokoju. <laughs> No. Jeszcze chciałam Was się zapytać tak przy okazji, jeśli chodzi o sprawy, czy Wy wolicie takie nowe sprawy, na przykład takie, które miały miejsce, wiecie, w ostatnich latach, powiedzmy w roku 2020, 2022, pierwszym i tak dalej, które na przykład w tym roku zostały rozwiązane, czy tam, wiecie, wyrok zapadł w tym roku, takie całkowicie nowe sprawy, czy wolicie takie starsze, tam z lat 70., 80., czy jest Wam to w ogóle obojętne, jaka jest sprawa? A co sądzicie o też takich sprawach całkiem starych, nie wiem, z lat 20., Czy wiecie, mniej więcej z tamtego okresu, takich bardzo, bardzo starych sprawach. Co sądzicie o takich, wiecie, bardzo starych sprawach? No więc dajcie znać, czy wolicie nowsze sprawy, starsze, czy wam jest to po prostu obojętne. Bo ja w sumie robię i takie, i takie na moim kanale. Zależy, i wiecie, jaka sprawa wpadnie mi w moje ręce, no to taką robię. Czasem chcę też coś zrobić starszego, czasem nowszego. Różnie to bywa. Z nowymi sprawami jest tak, że nie zawsze, wiecie, one są od razu rozwiązane, bo na przykład coś się wydarzy, ale jeszcze wyrok właśnie nie zapadł, trzeba poczekać na to. Więc wtedy wolałabym czekać, aż wszystko będzie jasne. Ale ostatnio właśnie, wiecie, mam takie parę spraw, które właśnie wydarzyły się nie tak dawno i na przykład za jakiś czas taka jedna pojawi się, no i wyrok właśnie <clears throat> zapadł teraz na początku tego roku, więc wszystko jest jasne, więc też się ukaże, jak wszystko będzie gotowe. Tak więc czekajcie. My się jeszcze będziemy tutaj z moim małym łobuziaczkiem bawić. O, tutaj siedzi, widzicie? Bawi się. A teraz się z Wami już tak naprawdę żegnam, bo chciałam Wam tylko, tak wiecie, szybko się do Was odezwać. Na szczęście już wyzdrowiałam, jeszcze mam katar. No i kaszel trochę, zwłaszcza wieczorem, ale już jest dużo, dużo lepiej, więc jest okej. I ja się z Wami żegnam. Idę się bawić z łobuzem, bo kochany mój psiulek nie może się już doczekać, tak? Słodziaku? No. To na razie. Pa.